Dobra, widzowie, byliśmy w Stark Tower. U pana Starka nic nie znaleźliśmy. Jeśli chcecie, byśmy nagrali odcinek, jak idziemy do Stark Tower, to piszcie w komentarzach i zostawcie łapki w górę. Dobra, Flash! Chodź tu.
O, siema.
Wracamy chyba do hotelu, co?
No tak. Czekaj, gdzie to było?
Dobra, to chodź. W tę stronę. No, tu się trochę pozmieniało. Czekaj. Mój system coś w bazie wykrył. Lecimy tam. Szybko.
Okej.
A. A. Kurde. Pańczyny. Dobra. Co tu wykrył? What the fuck? Czarna Pantera, co ty tu robisz?
Uciekłem, bo jakiś łysy gościu mnie porwał. Nie wiem.
Ej, a kto to jest?
Myślisz, że to był Kingpin?
Nie, możliwe.
Nie?
Czy to aby na pewno ty?
No ja.
Zdejmij maskę.
Mam ci zamiałczyć?
Zdejmij maskę. Murzyn. Dobra, to ty. Dobra. Musimy się przygotować na walkę z nim. Gdziekolwiek on jest. Flash, co ty robisz?
Biegam.
To nie biegaj.
Dobrze.
Dobra. System mój ci namierzył. Starka nie było. Doktora Strange'a też nie. Ant-Man?
Ale no popatrzcie, cały jego pokój jest fajnie zdemolowany. To jest jakaś dziura. Stroju nie ma.
A tu jest jeszcze pokój. Twój.
Mój?
No.
Mój jest cały.
Nic nowego.
Dobra, idźcie do swoich pokoi na razie.
Dobrze.
Dobra. Co? Od razu. Oscorp. Dobra. Chłopaki, wiem gdzie jest Ant-Man!
Już.
Gdzie?
Tylko zmienię strój.
Dobra, tutaj nie było. Tego nie było.
Ant-Man pracuje teraz w wieżowcu Oscorp. I to jest chyba ten budynek za hotelem.
To jestem tam duży, wysoki?
Chyba tak. Lecimy tam?
No to ja się przelecę.
Dobra.
Chyba przebiegniesz.
Przelecę.
No to ja się przelecę.
Kurde, trzeba te schody naprawić.
W ogóle tą bazę trzeba naprawić, od tego zacznijmy.
Posprzątać trzeba.
I naprawić.
Ten tych rzeczy.
A, do zobaczenia na miejscu! Dobra.
O, tu jest wejście.
To jest chyba ten budynek. Na pewno ten?
No. Tak, piszę. Jest napisane.
No, to tu. Dobra. A gdzie Czarna Pantera? Dobra. Dobra. A, Pantera!
Jestem!
Czemu się męczyć?
To dobrze.
Przecież trzeba szybciej biegać.
Dobra. Jest tu kto?
Nie lubię biegać z piętnastkiem.
Chyba nikogo nie ma. Dobra, cicho! Rozejrzyjmy się, tu chyba nikogo na razie nie ma. What the Tu coś. Tu też coś jest. Jakaś jadalnia.
Czysto.
Tu też coś jest. Tu są biurowca wszędzie.
No. Tutaj też czysto.
Wszędzie jakieś biura. Ile tu może być tych biur? A tu co tu jest?
Nie wiem, to jest wysoki
No.
A tu co tu jest?
budynek.
Jakieś laboratorium chyba.
Chyba jakieś laboratorium.
No.
O, Brianek!
Co? Ła!
O, sorry, przepraszam.
Jaki Brianek.
No Brianek tam.
Aha.
<laughs>
Tu chyba nic nie ma, chodźcie wyżej. Ej, tu jest otwarte.
Tu jest
Mikstura siły.
jakiś
Tu są jakieś stroje. Co to jest? Co to jest?
Tu jest jakiś szpital.
Nieskończone źródło energii.
O, przydałoby się.
Wow. Wow, tu coś przecieka. Ej! To jest machina jaszczura. Próbował mnie tym zabić.
Aha.
Skąd oni to tu trzymają?
Już jest noc. Nie wiem w ogóle skąd oni to mają, przecież ja to zniszczyłem. Hotel. Tu co tu jest? Jakieś skrzydło szpitalne chyba. To jest opuszczone wszystko, a to co to jest?
Szpital
Chyba nie chcę wiedzieć.
Może jakiś generator, nie wiem.
Nie wiem, nie chcę wiedzieć.
Do mocy czy coś.
Chodźmy wyżej. Też tu jest otwarte.
Coś tego typu.
Co to jest? GR27. Co to jest?
Wygląda jak lampa z głową.
Też.
Woda jakaś.
Tu jest zamknięte, tam nic nie ma. Tu jest coś, jakaś ciecz.
Lepiej nie otwieraj tego.
Tutaj też coś jest, tu pusto.
Tutaj coś jest. Ja zobaczę tutaj.
Tu, ale tu nie wolno wchodzić.
Nic tam nie ma.
Też nic nie ma, dobra. Chodź.
Tu nie wolno wchodzić.
Chodźcie wyżej. Gdzie ja? Ej, tu też jest otwarte, co jest?
Ej, wiecie co? Może zamykajmy po sobie drzwi.
Ej, bo
Co jest?
to chyba już jest poza godzinami pracy. Jakieś książki, laboratoria.
Co to jest?
To jakieś, co to jest?
Mogę podwalić stąd książkę?
Lawa.
Mam takie pytanie, co to jest?
Czaj. Sprzęty wojskowe. Najlepszy sprzęt wojskowe, najlepsze testowe lekarstwa, krzyżowanie genetyczne.
Testowanie lek.
2002 rok.
Nie wnikam. Ej, ja mogę stąd wziąć książki?
Co to jest? Co to jest za strój?
Nie wiem.
Co jest?
A to co to jest?
Jakieś leki? Co? A to?
A to...
Co to jest?
To jest jakaś kapsuła.
What? Nie wchódź do tego.
Tutaj... Nie wchodź do tego. To jest jakiś hełm. Ciekawe. No tam.
Ale...
Tam jest pod stołem.
Dalej nic nie ma.
No, faktycznie. Dobra, nie wiem, chodźmy wyżej. Tutaj piszę. DH Konorobon służy do badania. Co?
A może...
Co to jest? Jakieś masy, słońce, Pluton, Neptun.
Ogarnij się, chodź tu.
To jest. Tu są jakieś kwiatki.
Baltycy. Gdzie?
Fala, chodź tu. No.
Gdzie? O! Co jest?
Nauczyłam się ostatnio wibrować i sobie przez ścianę przechodzę.
A tu? Co jest? No Flash!
To są zwykłe drzwi, więc nie wiem. Kolejna sala obrad, czy jakiś salon.
O! Otwarte!
I to w pełni.
Spider-Man.
No.
Co jest? A, to ty, Fala, chodź.
Tu nic nie ma. Jakaś woda.
O Chryste, druga w nocy.
Uczelnia mikstur. Uczelnia mikstur. Coś pisze.
Książka z piórem?
Mikstura leczenia. Dobra, to są jakieś mikstury.
Ale jest druga w nocy.
Już. Powyżej też.
Ja widzę, że już tam
Jakieś skrzydło szpitalne, tu kolejne biura. Co to jest?
Co?
Macki Octaviusa. Tu jakiś strój Flasha. Co to jest?
Skonfiskowali mi strój.
Jakaś lotnia? Co to jest?
Skonfiskowali mi strój.
Bardziej bym powiedział, że to deska.
A tu? To wygląda jak jakiś strój elektro czy coś.
No chyba to jest właśnie strój elektro jakiś.
Nie, to też jak... To jakieś skrzydła, jakaś zbroja.
Czekaj, ciastka!
Ciastka? Tu jest zamknięte. Tu?
A mogę przejść?
Co tu jest? Tu nic nie ma.
Nie.
What? Tu jest wejście na dach.
Ej, dziura w podłodze. O kurde.
Wow! O ty!
Chłopie, coś ty zrobił?
Nic. Dobra. To co, skaczemy?
No.
A.
Au!
A się, bo wy latać nie umiecie.
A ja umiem biegać po ścianach.
Ej!
Ja też, a ja mogę chodzić.
Wykrywam coś! Jakiś ruch w budynku Oscorp.
Znowu?
Już lecę.
No! Się nie rozumiem. Ej! Jest Ant-Man! Widzę Ant-Mana!
Gdzie?
No bez kitu.
Tu, co ty robisz? <laughs> Jak się trzyma?
Trzyma się pazura. No a!
Au. <laughs> Sorry. Się złapałem.
Sorry.
Burza?
Gdzie wy jesteście?
Chodźcie do Oscorpu.
Wykrakałem.
A! A! Co wy robicie? Nie wnikaj.
Patrzę sobie dinozaura.
Nie wnikaj. Chodźcie.
Nie wnikam.
Ant-Man!
No.
O, siema.
Co ty tu robisz?
O, cześć.
Nadgodziny robisz i czemu w stroju?
O, no bo tak, jak nikogo nie ma, no to mogę pozwolić.
Co ty pracujesz u Astaj?
A.
Mhm, tak.
Do... Co to był za dźwięk?
Co, gdzie?
Nie wiem.
Nie słyszeliście? O, znowu. O!
To
Wiem.
Burza.
falafel robi tymi swoimi...
Żum, żum, żum.
No burza, ale falafel robi tymi swoimi... No.
Ant-Man, długo tu pracujesz?
A...
No, to trochę będzie.
Ant-Man.
No.
Co tu robią matki Octaviusa?
Szczerze, nie wiem, możliwe, że to jest jakiś nowy prototyp.
A to wszystko, to do latania, strój Flasha,
Co ja tu robię? Ej, co ja tu robię? Powiedzcie mi.
Wychodź stąd, chodź tu.
strój jakiś podobny do Elektro, jakiś duży strój dinozaura, nie wiem, co to jest, jakieś skrzydła, ciastka!
Chodź tu.
To też jest jakiś pewnie prototyp.
<laughs>
Ale ciastka!
Ja się tym nie zajmuję.
Dobra.
To się
Chodźcie!
Boże, jak ciemno.
No.
Co jest?
Co?
Ej, patrzcie! Ty, bo zgarnąłem te ciastka, macie.
Ja pierdzielę.
No ty dawaj!
Ciasto.
Dobra!
No bo...
Chodź! Dobra, chodźcie. Lecimy.
Czuję zabawę.
Gdzie lecimy?
No. Zobaczycie. Lećcie za mną.
Ale my nie umiemy latać!
Zaraz będziemy na miejscu. To tu. Mój pierwszy dom.
Ile jeszcze? O Chrystusie Mazaryjski. Co się tu stało?
No bo...
Ocie.
A, Sandman.
Czemu ty, Falafasz, czemu ty wlazłeś jak do siebie?
No właśnie. To jak kultury.
Bo to jest mój dom.
No tak.
Chciałbyś.
Co? Czekaj, co?
Dobra.
Weź się ogarnij.
Flash śpi w garażu, bo go najmniej lubię. Czarny pod schodami. Ant-Man w lodówce. Mój pokój.
Bo...
Ja nie mogę, ja się wynoszę.
O Boże, mój pokój.
A Ant-Man to gdzie?
Co to było?
<laughs> On na dworze.
Chodź. Ach. Mam dużo siły. O.
Ja śpię tu.
Ale ty śpisz w garażu.
Nikt tu nie śpi, dawaj tu.
Nikt tu nie śpi, bo tu w ogóle nie da się spać nawet.
Dachu tu nie. Czy ty zarąbałeś łóżko moich rodziców?
Ja nic nie brałem.
Tu było łóżko. Ej, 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 ej.
Co jest?
Zasłoń czymś szyby. I drzwi. Będzie bezpieczniej. Ła.
Sorry. W sumie, a
No to mogło tu stać. Bunkrujemy się tu.
Lenie, a mi może pomożecie? Oj, aż sobie wywaliłem.
Dobra. Ant-Man już śpi, podziwia księżyc.
Ja idę, papa.
Widzowie, w następnym odcinku poszukamy więcej Avengerów.
Dobranoc.
Dobranoc.